W Unii Europejskiej kryzys i żeby, proszę Państwa, żeby móc ściągać z tych Europejczyków, którzy jeszcze mają, tak, z klasy średniej i żeby się nie zorientowali, że im nie starcza do pierwszego, to są czynione pewne działania, czyli żeby przestali sobie na przykład na urlopy gdzieś latać, tak? Czy tam wakacje, jakby to pan Mentzen powiedział. 2023 rok, ostatni rok tanich lotów w Europie. Parlament Europejski zadba, tak, jak to bezpieczeństwo w przypadku ćwiczeń, to dbałość w przypadku parlamentu, zadba dziś o to, by skończyło się tanie latanie dla milionów Europejczyków. Zaplanowano bowiem głosowanie nad wprowadzeniem restrykcyjnych zasad handlu emisjami w przemyśle lotniczym, które kosztować będą ten przemysł lotniczy w najbliższych latach nawet 5 miliardów euro, więc nie będzie już tych podróży. No ale jak nie wyda taki Europejczyk z tej klasy średniej na podróż, to zostanie mu więcej pieniędzy jakby w kieszeni, dlatego będzie można większe podatki na niego nałożyć. Rozumiecie? To jest ten proces. Nie będziesz miał nic, będziesz zadowolony. Nie będziesz zadowolony, znaczy. <laughs> To jest to skomplikowane sztuczki psychologiczne, żeby to, co nas czeka w Europie, czyli kompletne uzależnienie od Wall Street, żeby, proszę Państwa, nie wywoływało fali buntów, żeby zabrać tej klasie średniej i rozdać na dotacje dla tych, którzy mają najmniej, bo potrzebne będą ich głosy w wyborach. To jest nasza przyszłość. Europa z roku na rok. Myślę, że ten proces potrwa 20 lat, ale nie poznamy Europy. Będziemy dziadami, będziemy dziadami.